Cieszymy się bardzo, że Mistrzostwa Polski w biegu na pięć kilometrów odbywają się dzisiaj w Kolnie. Jest to wielkie święto sportu. W imieniu własnym, czyli dyrektor Kolneńskiego Ośrodka Kultury i Sportu, a także moich pracowników. Cieszę się, że przystąpiliśmy do tej organizacji.
W imieniu burmistrza miasta i Rady Miasta Kolno chciałem podziękować za tak miłą imprezę i taką rozwojową imprezę. Myślę, że impreza ta będzie powie, powielana cały czas, co roku.
Mam nadzieję, że po tej imprezie Kolno jeszcze będzie bardziej biegało. Czyli biegajmy razem.
Biegajmy właśnie razem.
Pierwszy raz w Kolnie, warunki ciężkie, ale super ekipa, super atmosfera i dobre bieganie. Bardzo fajna organizacja i jesteśmy przeszczęśliwi, że udało nam się tutaj do, dojechać. Super bieg. Trasa wymagająca yy, ze względu na profil, ale zwłaszcza warunki.
Biegło mi się bardzo fajnie, bo to była tylko piątka, więc biegłem trochę się pod wiatr, ale dałem radę. To była moja sto ósma piątka w moim życiu, oficjalna w karierze, więc dałem radę. Dałem też był normalnie standard i bieg. Ja kolejny do statystyki, więc nie było problemu. Bardzo miło. Po raz, po raz pierwszy, ja po raz pierwszy mam okazję być w Kolnie, więc nigdy tutaj nie byłem, więc przyjechałem sobie zobaczyć to miasto od środka, biegowo je zobaczyć. Jestem bardzo zadowolony, więc miałem okazję zobaczyć jak to i poczuć atmosferę Mistrzostw Polski przede wszystkim, nie?
Przede wszystkim cieszę się dlatego, że obroniłam po raz kolejny tytuł Mistrzyni Polski, także tytuł mistrzowski zostaje w Kielcach. No czas, powiem tak, jak na te warunki, uważam, że jest to dobry czas. No ogólnie stać mnie najlep- na lepszy czas. Już kilkukrotnie łamałam szesnaście minut. W takich warunkach, jakich były, walczyłam tyle, ile sił. Zmęczyłam się naprawdę bardzo, bo jeszcze kilka minut po biegu nie mogę złapać oddechu. Ale to cieszy, fajnie, cieszę się, że dużo kibiców było, naprawdę gorący doping, także myślę, że zmobilizowaliśmy to małe miasteczko liczące niespełna dziesięć tysięcy e, mieszkańców do, do tego, żeby przyszli mimo zimna, mimo chłodu, wiatru, kibicowali, cieszyli się i bawili się razem z nami, także super, jestem bardzo zadowolona z biegu.
Wrażenia z biegu bardzo dobre. Od początku biegu byłem nastawiony na zwycięstwo i no i tak, tak, tak taktykę ustaliliśmy z trenerem, żeby właśnie zmaksymalizować szansę wygranej. E, no i to, to się udało na mecie. No i biorąc pod uwagę dzisiejsze warunki, dzisiejszą pogodę, no i trasę, e, wynik czternaście siedemnaście na mecie naprawdę udany, naprawdę fajny wynik. Chyba o sekundę pobiłem życiówkę z ulicy. E, jeśli chodzi o biegi poza biegami przełajowymi, największy mój sukces w biegach w, w klasyfikacji seniorów.
Najważniejsze jest to, że wszystko odbyło się u nas na miejscu. Wiadomo, że e, do tej pory gdzieś tam jeździliśmy, uczestniczyliśmy e, na wyjazdach. Inaczej to bieganie wygląda, jak biega się po swoich ulicach i na tych ulicach stoją po prostu e, kibice, których się zna i ulice, e, po których biegaliśmy, zna się na co dzień. Na co dzień się po nich chodzi i żyje codziennie, a więc to jest takie e, najbardziej wzruszające. To, że odbyła się taka impreza takiej rangi, to bardzo cieszy i to, że e, Kolno, mając taki stadion i takie warunki, idzie do przodu i cały czas dzieje się coraz więcej w naszym mieście. Super, e, dziękujemy bardzo e, organizatorom, no i zapraszamy na następne edycje.